Witaj, Aniu.
Witajcie, witaj Ewa.
Tak, witamy wszystkich na naszej ostatniej pigułce z serii mini filmików na temat przemocy. W tych filmikach Ania opowiadała nam o takich najważniejszych mechanizmach związanych z przemocą. Mogliśmy zobaczyć, jak taka relacja jest skomplikowana, jak jest pogmatwana, jak w takiej relacji można czuć się naprawdę jak w potrzasku. I Aniu, dzisiaj chciałabym Ciebie zapytać, jak wyjść z przemocy?
Mhm. To jest bardzo indywidualne, ale na pewno można znaleźć kilka takich kluczowych wskazówek, jak zacząć.
Mhm.
Przede wszystkim ważne jest to, żeby szukać wsparcia u osób najbliższych, czyli wsparcia u osób zaufanych, przyjaciół, znajomych, rodzinie, żeby dzielić się tym doświadczeniem, czyli żeby przełamać w sobie wstyd i podzielić się z innymi tym, co doświadczamy.
Mhm.
To, co może pomóc, to takie, takie spostrzeżenie przemocy w taki sposób, że zawsze odpowiedzialność za przemoc leży po stronie sprawcy.
Mhm. Mhm.
Kolejnym krokiem jest szukanie wsparcia u specjalistów, czyli konsultacje psychologiczne, praca z terapeutą lub z grupami wsparcia. Tutaj takie wsparcie może pomóc zrozumieć tą sytuację, wzmocnić zasoby i poszukać rozwiązań. Grupa wsparcia też jest potrzebna, bo można opowiedzieć swoją historię, wysłuchać innych historii, które osób, które doświadczają również przemocy i to daje też ogromną siłę, ogromną moc i takie poczucie, że nie jest się z tym samą, że nie jest z tym się samemu, że, że, moż, że są inni ludzie, którzy są w innych miejscach, którzy wyszli, zakończyli takie relacje albo są na etapie podjęcia tych kroków.
Mhm. Mhm. Mhm.
Um, Ważne jest również, żeby podjąć kroki prawne, czyli skontaktować się z prawnikiem i sprawdzić swoje prawa, możliwości po to, by wiedzieć, jak zacząć działać, jeśli jest to małżeństwo, jak rozpocząć procedurę rozwodową, ustalić opiekę nad dziećmi, czy inne kwestie podziału majątku, że to jest też bardzo istotne.
Mhm.
W szukaniu wsparcia jeszcze chciałabym dodać, że u specjalistów to też taką możliwością podążania chęcią wyjścia z relacji przemocowej jest też telefon zaufania i to też jest kontakt ze specjalistą, to też jest kontakt z kimś, kto może nam pomóc zrozumieć tą sytuację i wspólnie poszukać rozwiązań i możliwości, pokierować dalej.
Mhm.
I tutaj warto zaznaczyć, że telefon zaufania jest anonimowy i I możemy tam zadzwonić, nie, dają, nie, nie podając swojego imienia ani nazwiska.
Mhm.
Wyjście z przemocy musi być przede wszystkim bezpieczne, czyli należy to zrobić ostrożnie, zacząć działać, zadba-, dbając przede wszystkim o swoje poczucie bezpieczeństwa, ma takimi krokami, które nie będą zbyt pochopne i szybkie. Wymaga to ogromnego wsparcia od strony psychologicznej i prawnej, ale jeżeli jest ta przemoc bardzo silna, fizyczna, to warto jest przede wszystkim szukać bezpiecznego miejsca u rodziny, znajomych albo w, w domach dla osób, które doświadczają przemocy, że są takie miejsca, gdzie można się udać i, i również poczuć się tam bezpiecznie.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to jest takie główne kroki, które można podjąć na początku. I myśmy tutaj omówiły zjawisko przemocy z różnej perspektywy i jak to wygląda w relacji i samo zauważenie tego i jest bardzo ważne, żeby podjąć kroki do zmiany i jest to możliwe. Przemoc można zatrzymać, z przemocy można wyjść.
Mhm.
Wymaga to pracy nad sobą, pracy nad zasobami, pracy nad wzmocnieniem siebie.
Mhm. Mhm. Czyli potwierdzasz, żeby tak to podsumować, jednym zdaniem, że wyjście z przemocy jest możliwe, że, że to nie jest sytuacja beznadziejna, mimo że tak nam się wydaje.
Tak, potwierdzam i uważam, że jest to możliwe w każdym momencie i bez względu na to, w jakim miejscu się znajduje dana osoba.
Mhm. Mhm. Dziękuję Ci, Aniu. E, dziękuję Ci za tą serię, e, naszych krótkich rozmów. E, mamy nadzieję, że to, e, pomoże, e, pomoże Wam, żeby podjąć pierwszy krok do tego, o czym mówiła Ania, czyli po prostu przełamać ciszę i, i porozmawiać z osobą zaufaną lub specjalistą, e, o tym, o tym, co się dzieje, o tym, em, o, o przemocy, której doświadczamy. Em, I my tutaj zachęcamy do kontaktu, e, na niebieskiej linii. Jest to telefon dla kobiet Polek w Belgii. Można zadzwonić. E, jest to numer anonimowy, e, nie trzeba się przedstawiać. E, czekają tam na Was doświadczone psycholożki i prawniczki po to, żeby z Wami omówić Waszą sytuację i Wam pomóc. Jeżeli nie czujecie się gotowe, żeby zadzwonić, e, mamy, e, skrzynkę mailową, zachęcamy też do, do kontaktu przez maila.
Także Aniu, dziękuję Ci bardzo. Jeszcze raz chciałabym jakby podkreślić to nasze hasło naszego projektu Elles pour Elles, że razem jesteśmy silne, jesteśmy dla Was i, i jeżeli potrzebujecie, to, to czekamy na kontakt. Wyjście z przemocy jest możliwe. Aniu, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.
Do widzenia.
Do widzenia.